Czy to ja jestem winny? Zdrada, zemsta i pytania bez odpowiedzi. Kiedy dowiedziałem się o zdradzie, moje serce się złamało. Kto by pomyślał, że moja ukochana Kasia mogłaby mnie oszukać z moim najlepszym przyjacielem, Pawłem? Dzień, w którym ich zobaczyłem, zostanie mi w pamięci na zawsze, śmiech, spojrzenia, które, jakby nigdy nie były skierowane w moją stronę. Byłem zły i zdruzgotany, ale postanowiłem nie wybuchać. Zamiast tego zacząłem planować moją zemstę. Wpadłem na pomysł, który wydawał mi się nieszkodliwy, właściwie nawet trochę zabawny. Wszyscy wiedzieli, że Paweł jest obsesjonatem systemu gier komputerowych. Miałem znajomość, która mogła mi pomóc, podmieniliśmy obraz na jego streamie na coś, co zupełnie nie pasowało do jego gry. Na streamie pokazała się grafika z jego publicznego profilu. Wiedziałem, że to go ośmieszy. Widziałem, jak jego twarz staje się czerwona ze wstydu. Tuż po zakończeniu streamu napisałem mu wiadomość. Wiesz, karma potrafi być brutalna. Zamiast satysfakcji, poczułem się pusty. Kiedy Kasia się o tym dowiedziała, z miejsca zaczęła krzyczeć. Dlaczego to zrobiłeś? To nie ty. To on jest winny. Odpowiedziałem, a ty? Co z tobą? Czy naprawdę byłem tym złym w tej sytuacji? Ostatecznie, czy to ja jestem tym złym?